Dzieci z ADHD potrzebują przewidywalności i rutyny. Tym bardziej ta rutyna potrzebna jest przed snem. Dlatego dzisiaj chcę Ci pokazać, w jaki prosty sposób stworzyć taki wieczorny plan. To może być dla Ciebie jedna ze strategii, która pomoże Ci osiągnąć większy spokój wieczorem. A więc jak widzisz, jest to bardzo prosto przygotowane. Jest to taki duży arkusz papieru, który złożyłam na pół. Wycięłam tutaj akurat 4 okienka i w nich umieściłam obrazki z planem wieczornym. Chodzi o to, żeby tych obrazków też nie było za dużo, ale żeby były adekwatne do tego, co dzieje się u Was w domu wieczorem. Fajnie, jeżeli jest taki plan, przygotujecie razem z dzieckiem, napiszecie tutaj na górze dziecka imię i zobacz, kiedy jedna czynność zostanie zakończona, można to okienko zamknąć i widać, co jeszcze pozostało. Potem zamykamy kolejne okienko, widać, co jeszcze pozostało, tak? Więc dziecko widzi, oprócz tego, że słyszy, co ma zrobić, to jeszcze widzi, co jest do zrobienia. Dla niektórych dzieci to jest naprawdę bardzo ważna wskazówka. One czasami mają taką trudność z przetwarzaniem słuchowym i kiedy te wskazówki są również wzrokowe, to naprawdę im ułatwia i je bardziej stabilizuje. Daj mi znać, czy ta wskazówka była przydatna, a w następnym filmiku podzielę się z Tobą informacją, do czego służą te prezenciki. Ja jestem Joanna Pstrągowska, jestem psycholożką, pedagogzką specjalną oraz terapeutką dzieci i tutaj na kanale chcę się z Tobą dzielić moją bogatą wiedzą i doświadczeniem. Jeśli masz jakieś pytania bądź refleksje, proszę napisz w komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmiku.